Śpi jeden. Śpi drugi. Jeden leży.
Kapsiowa sportówka. Trzymam sportówkę, trzymam sportówkę. Hej, hej, Jeszcze.
Jeden leży.
Leży drugi.
Śpi drugi.
Zajebiście.
Jeden leży.
Brawo. Jeden ode mnie. Krzaki jeszcze są. Leży dwóch.
Śpi drugi, śpi drugi.
Ja
Open nie. Open.
Śpi jeden, śpi jeden.
Lewo, lewo.
Śpi drugi, śpi drugi.
Leży trzech.
Leci lewo, leci lewo, leci lewo,
Dojazd lewo, tam są krzaki. Dojazd lewo, każdy dojeżdża lewo. Ten leży drugi. Dawajcie lewo, lewo, lewo.
Śpi jeden.
All in lewo, all in.